Przez lata pozycja libero w reprezentacji Polski miała jednego niekwestionowanego króla, Pawła Zatorskiego. Ale co się dzieje, gdy król po wyczerpującym sezonie musi odpocząć i na poważnie zająć się swoim zdrowiem i wyleczeniem kontuzji? Zostaje pusty tron, ogromna presja i pytanie, które zadawali sobie wszyscy kibice. Kto jest w stanie wejść w buty legendy? Odpowiedź przyszła z najmniej oczekiwanej strony. Na boisko wszedł dwudziestolatek, najmłodszy zawodnik w kadrze i zagrał tak, jakby robił to od lat, ze spokojem, dojrzałością i spektakularnymi obronami, które zachwyciły Nikolę Grbicia. Kim jest Maksymilian Granieczny? Chłopak, który miał zostać mistrzem gimnastyki, a został okrzyknięty przyszłością polskiej siatkówki. Zostańcie ze mną, bo dzisiaj na kanale Na Czystej Siatce rozkładamy na czynniki pierwsze fenomen tego młodego zawodnika. Zanim Maksymilian Granieczny zaczął zadziwiać na siatkarskich parkietach, jego światem była plansza do ćwiczeń wolnych. Tak, dobrze słyszycie. Przez lata trenował gimnastykę sportową w klubie prowadzonym przez ojca mistrza olimpijskiego, Leszka Blanika. I miał ku temu świetne warunki. Był pracowity, zwinny, a trenerzy wróżyli mu karierę. Ludwik Blanik do dziś wspomina, że sprawność, którą Max pokazuje na boisku, to w dużej mierze efekt lat spędzonych na sali gimnastycznej. Ale choć gimnastyka ukształtowała jego ciało, dając mu niesamowitą sprawność i koordynację, to nie porwała jego serca. To serce biło w rytmie odbijanej piłki. W domu sport był od zawsze. Ojciec był pasjonatem siatkówki, a starszy brat Beniamin już trenował. Beniamin Granieczny jest obecnie zawodnikiem drugoligowego SPS Chrobry Głogów. Max nie mógł się doczekać, aż skończy sezon gimnastyczny, by wreszcie w pełni poświęcić się swojej prawdziwej pasji. W wieku 12 lat podjął ostateczną decyzję. Świat gimnastyki stracił potencjalnego mistrza, ale polska siatkówka zyskała ogromny talent.